Pewne nawyki mogą zmienić twoje życie, mogą sprawić, że będziesz bogaty, ale działa to też w drugą stronę, co oznacza, że są nawyki, które mogą utrzymywać ludzi w biedzie. I w dzisiejszym odcinku powiem Ci na podstawie własnych doświadczeń i według mojej opinii, które nawyki sprawiają, że ludzie cały czas są spłukani i nie mają pieniędzy. Jeżeli ten temat Cię interesuje, to serdecznie zapraszam do oglądania. Pierwszy zły nawyk jest taki, że odkładasz inwestowanie w czasie. Być może uważasz, że inwestowanie jest tylko i wyłącznie dla ludzi bogatych, a skoro jeszcze nie jesteś bogaty, no to możesz poczekać. Widzisz, takie myślenie jest bardzo krzywdzące, ponieważ jeżeli nie zaczniesz w młodym wieku, to potem bardzo trudno Ci to będzie nadrobić. Wielokrotnie na tym kanale mówiłem, że potrzebujesz około stu tysięcy złotych, żeby w ogóle zacząć inwestować, ponieważ przy mniejszej kwocie nie jesteś w stanie zdywersyfikować portfela. Ale to się zmieniło, ponieważ brokerzy wprowadzili tak zwane akcje ułamkowe, co oznacza, że jesteś w stanie kupić ułamek jakiejś akcji i w ten sposób przy niewielkim kapitale zdywersyfikować portfel. Dam Ci przykład. Powiedzmy, że jest jakaś spółka i akcja tej spółki jest wyceniana na powiedzmy trzy tysiące dolarów. To możesz kupić jedną dziesiątą tej akcji i w ten sposób zdywersyfikować portfel. Jest to świetny sposób inwestowania dla osób, które dopiero zaczynają. Ale chciałbym Ci pokazać, jak ważny jest czas w inwestowaniu i dlaczego należy zacząć w młodym wieku. Znalazłem bardzo fajny wykres, który pokazuje, jak działa procent składany i dlaczego trzeba zacząć jak najwcześniej inwestować. Więc mamy na tym wykresie trzy osoby. Pierwsza osoba to jest Michelle, druga osoba to jest Jennifer, no i trzecia osoba to jest Sam. I te osoby będą inwestowały taką sumę, taką samą sumę pieniędzy, ale będą to robiły w zupełnie innym wieku. Więc Michelle zacznie w wieku dwudziestu pięciu lat i będzie co miesiąc odkładać tysiąc dolarów przez dziesięć lat, czyli odłoży sto dwadzieścia tysięcy dolarów. Druga osoba jest to Jennifer. Jennifer też będzie odkładać co miesiąc tysiąc dolarów, ale zacznie w wieku trzydziestu pięciu lat i skończy w wieku czterdziestu pięciu lat, a następnie będzie działał procent składany. No i trzecia osoba jest to Sam. Sam zacznie najpóźniej. Sam zacznie w wieku czterdziestu pięciu lat, a skończy w wieku pięćdziesięciu pięciu lat, a potem będzie działał procent składany. Każda z tych osób de facto odłoży taką samą sumę pieniędzy, ponieważ odłoży sto dwadzieścia tysięcy dolarów. Średnioroczna stopa zwrotu będzie wynosiła siedem procent. Jest to jak najbardziej realne, tym bardziej, że S and P w ostatnich latach dawał około dziewięć procent. To nie oznacza, że co roku będzie ta osoba zarabiała siedem procent, to oznacza, że jednego roku będzie na przykład zarabiała dziesięć, na przykład następnego będzie zarabiała pięć, ale generalnie w długim terminie średniorocznie te osoby będą zarabiały siedem procent. Co, jak powiedziałem, jest jak najbardziej możliwe. I teraz tak, co się stanie w wieku sześćdziesięciu pięciu lat? Michelle zgromadzi milion dolarów, czterysta czterdzieści cztery tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć dolarów. Jennifer zgromadzi siedemset trzydzieści cztery tysiące pięćset czterdzieści dziewięć dolarów, a Sam zgromadzi trzysta siedemdziesiąt trzy tysiące czterysta siedem dolarów. I teraz jak widzisz, lepiej jest wcześniej zacząć inwestować, ponieważ procent składany działa na twoją korzyść. Ale jeżeli do tej pory nie zacząłeś inwestować, a masz na przykład czterdzieści lat, czterdzieści pięć lat, to szybszym rozwiązaniem jest po prostu zrobić biznes, odłożyć większe pieniądze, ponieważ zazwyczaj osoby, które prowadzą własny biznes, zarabiają więcej, więc jesteś w stanie zbudować większy kapitał, więcej odłożyć i ten procent składany również będzie działał na twoją korzyść. Punkt numer dwa. Nie kontrolujesz swoich wydatków, nawet nie wiesz, co zjada twoje pieniądze.
Jak żyje większość ludzi w tym kraju? Większość ludzi w tym kraju otrzymuje wypłatę i w dniu wypłaty najpierw płacą rachunki, czyli prąd, woda, gaz, światło i tak dalej, czyli to, co trzeba zapłacić. Następnie kupujemy sobie rzeczy, które chcemy mieć. Wchodzimy na Allegro, kupujemy tysiące różnych rzeczy, które chcemy mieć. To mogą być ubrania, buty, czapka, cokolwiek. No i z tego, co zostanie, jeżeli zostanie, odkładamy pieniądze. Niestety w taki sposób nigdy nie zaoszczędzisz pieniędzy, jest to droga donikąd. Jeżeli chcesz oszczędzać pieniądze, które potem możesz inwestować, przede wszystkim najpierw musisz płacić sobie. Musisz określić, ile pieniędzy masz w portfelu, ile możesz wydać, jakie masz koszty stałe, czyli te wszystkie rachunki i ile de facto jesteś w stanie oszczędzić i ile chcesz oszczędzać. I jak przychodzi wypłata, najpierw odkładasz pieniądze na konto oszczędnościowe, następnie płacisz rachunki i dopiero z tego, co zostanie, kupujesz sobie rzeczy, które chcesz mieć. Ja wiem, że to nie jest łatwe, nie jest to proste, ale jest to bardzo dobry nawyk, który sprawi, że w długim terminie będziesz miał pieniądze, które potem będziesz mógł zainwestować, a przez to będziesz miał jeszcze więcej pieniędzy. Dlaczego tak, a nie inaczej? Zobacz, co się dzieje z ludźmi, którzy awansują w pracy. Dostają lepsze wynagrodzenie, ale to nie przekłada się na większą ilość oszczędności. Zazwyczaj ludzie, mając większą ilość oszczędności, wydają więcej na przyjemności. I przez to nie są bogaci i przez to nie są w stanie oszczędzić pieniędzy i nigdy ich nie mają. Więc jeżeli chcesz e, mieć po prostu więcej pieniędzy, to musisz działać w zupełnie inny sposób. I jest pewne prawo, które to idealnie demonstruje, nazywa się prawem Parkinsona. Wyobraź sobie, że mamy studenta i ten student ma miesiąc, żeby przygotować się do egzaminu i on w ciągu miesiąca do tego egzaminu się przygotuje. Ale jeżeli będziemy mieli tego samego studenta i ten student będzie miał nie miesiąc na przygotowanie się do egzaminu, ale trzy miesiące, to on tak sobie to rozłoży, że po prostu te trzy miesiące też mu starczą. Więc im więcej będzie miał czasu, tym bardziej będzie rozkładał tą pracę, którą ma zrobić. I podobnie jest z pieniędzmi. Im więcej masz pieniędzy, a nie masz nawyku oszczędzania, to po prostu je wydasz. I to się nazywa tak zwaną inflacją życia, czyli im więcej mamy, tym więcej wydajemy. I u osób bogatych jest zupełnie inna tendencja. One doskonale rozumieją, że najpierw trzeba oszczędzić, a potem dopiero z tego, co zostanie, można wydać na swoje przyjemności. I w ten sposób są jeszcze bogatsi. I to, co Ci polecam zrobić, to podzielić swój budżet. Niech powiedzmy pięćdziesiąt procent idzie na takie wydatki stałe, jak prąd, woda, światło, gaz, paliwo. Niech trzydzieści procent idzie na przyjemności, na rzeczy, które po prostu chcesz sobie kupić albo w jakiś stopniu potrzebujesz. No i niech dwadzieścia procent idzie na inwestycje, na oszczędzanie albo ewentualnie na spłatę Twojego kredytu. Jeżeli w taki sposób podzielisz swój budżet, to będzie Ci znacznie łatwiej. Oczywiście te proporcje mogą się bardzo różnić, bo w momencie, kiedy na przykład zarabiasz mniej lub więcej, to możesz to po prostu dopasować do siebie. Ale staraj się kontrolować swój budżet. Nawyk numer trzy, starasz się zaimponować innym ludziom. Takie marki jak Gucci, Louis Vuitton nie produkują swoich produktów dla ludzi bogatych. Są to produkty dla klasy średniej i doskonale o tym wiedzą te marki. Więc ludzie bogaci nie muszą nikomu imponować i udowadniać, że są bogaci, ponieważ są bogaci.
I teraz możesz wyglądać jak człowiek bogaty albo być bogaty, a różnica jest naprawdę ogromna. Jeżeli ty dziś wydajesz tysiąc złotych na ubrania markowe, a możesz te same pieniądze zainwestować, na przykład na giełdzie, albo oszczędzić, albo nadpłacić swój kredyt, to które rozwiązanie według ciebie jest lepsze w dłuższej perspektywie? Zauważyłem, to szczególnie u ludzi młodych, że na siłę starają się innym zaimponować, czyli na przykład starają się zaimponować płci przeciwnej albo swoim znajomym. Miałem taką sytuację, że przyszedłem na dyskotekę i byli tam moi znajomi. Zaprosili mnie do boksa i był tam jeden z moich kolegów, których nie widziałem od wielu, wielu lat. I on zarabiał około siedmiu do ośmiu tysięcy złotych w Polsce, czyli jak na polskie warunki bardzo dużo, tym bardziej, że nie był żonaty, nie miał dziecka, więc nie miał żadnych zobowiązań. Przez całą noc szastał kasą, ja nie wiem, wydał może z dwa albo trzy tysiące, starając się wszystkim innym zaimponować. I szczególnie mi starał się zaimponować, a ja mu powiedziałem, że to jest po prostu śmieszne, ponieważ mnie nie interesuje to, ile kto ma pieniędzy. Więc jeżeli jesteś młody, to nie staraj się komuś zaimponować. Zobacz, co się dzieje, jeżeli kupujesz samochód. Jeżeli teraz wydałeś na samochód sto tysięcy, to ile będzie kosztował twój następny samochód? Bo wątpię, że będzie kosztował pięćdziesiąt tysięcy albo sześćdziesiąt tysięcy, bo będziesz chciał kupić jeszcze lepszy samochód. I to jest taka niekończąca się spirala. Jeżeli z tej spirali nie wyjdziesz, to nigdy nie oszczędzisz i nigdy nie będziesz wolny finansowo. Kolejny nawyk jest to używanie kart kredytowych lub kart debetowych. O ile karty kredytowe są stosunkowo jeszcze niepopularne w Polsce, to karty debetowe owszem. I dlaczego używanie kart kredytowych czy debetowych jest złe? Po pierwsze dlatego, że jak podaje N B P, ludzie, którzy płacą kartami, wydają znacznie więcej. Ja przygotowałem sobie takie statystyki i teraz tak, jeżeli ludzie płacą kartą debetową, to średnio wydają osiemdziesiąt dziewięć złotych na swoich zakupach. Jeżeli płacą kartą kredytową, jest to już sto trzydzieści dwa złote. A jeżeli płacą gotówką, jest to trzydzieści osiem złotych. To pokazuje, że w momencie, kiedy masz kartę, płacisz więcej. Co więcej, wiele osób uważa, że płacenie kartą kredytową jest super, ponieważ nie wydajesz swoich pieniędzy. No i oczywiście nie wydajesz swoich pieniędzy i to może być bardzo złudne. W Stanach ludzie mają ogromny problem ze spłacaniem tych kart kredytowych, ponieważ nic nie jest za darmo, nikt ci nie daje pieniędzy za darmo. Tak? Oczywiście. Karta kredytowa może być potężnym narzędziem, które pozwoli Ci uzyskać wolność finansową, ale dla większości ludzi jest to po prostu przekleństwo. Jeżeli masz możliwość, używaj gotówki. Druga sprawa to jest taka, że oni robią wszystko, czyli rząd robi wszystko, żebyśmy przestali używać gotówki. Jeżeli idziesz dzisiaj do sklepu, to oczywiście możesz szybciej z niego wyjść, płacąc w kasach samoobsługowych, jeżeli zapłacisz kartą kredytową czy kartą debetową. Oni przyzwyczajają nas do tego, żebyśmy nie używali gotówki, bo to jest idealne rozwiązanie dla nich, nie dla nas. I nie mówię tutaj o tym, że będziesz wydawał więcej, tylko staniesz się niewolnikiem systemu. Piąty nawyk jest to oszczędzanie. I o ile oszczędzanie nie jest niczym złym, ale nadmierne oszczędzanie już tak, ponieważ jeżeli zbyt mocno skupiasz się na oszczędzaniu, to nie widzisz drugiej strony równania.
Druga strona równania jest to po prostu zarabianie większej ilości pieniędzy. Ponieważ, jak mówi Grant Cardone, jedno dobre źródło dochodu jest w stanie pokryć wiele różnych Twoich wydatków. Więc to, na czym trzeba się skupić, to jest przede wszystkim zarabianie większej ilości gotówki. Oczywiście bogaci mają zazwyczaj geometryczny wzrost swoich dochodów, ponieważ z jednej strony oszczędzają, a z drugiej strony cały czas zwiększają po prostu swój dochód. I w ten sposób po prostu mają coraz to więcej kapitału do wydania. Samo oszczędzanie jest o tyle złe, że jeżeli z tymi pieniędzmi nic nie robisz, to zjada ich po prostu inflacja, co oznacza, że z roku na rok twój kapitał jest coraz to mniejszy. Przynajmniej siła nabywcza tych pieniędzy jest po prostu coraz to mniejsza. Kolejny bardzo i to bardzo zły nawyk jest to ignorowanie swojego zadłużenia. Widzisz, znam wielu ludzi, którzy wpadli w spiralę długów i teraz nie są z tej spirali w stanie wyjść. I możesz ignorować problem, udawać, że tego problemu po prostu nie ma, ale on się będzie tylko nawarstwiał, lub możesz z tym problemem walczyć. Istnieją różne sposoby, żeby z tym problemem walczyć. Dam Ci przykład. Wziąłeś sobie kredyt na dom lub mieszkanie, podnieśli stopy procentowe i budżet się ledwo domyka. Co zrobić w takiej sytuacji? Oczywiście wychodzi tutaj z propozycją rząd. Weź sobie wakacje kredytowe, ale nie po to, żeby wydać je na wakacje, tylko po prostu weź te wakacje kredytowe i nadpłać swój kredyt. Najlepiej jest skrócić czas spłacenia tego kredytu, ponieważ w długim terminie jest to najbardziej korzystne. Ale jeżeli chcesz spłacić ten kredyt znacznie szybciej i sporo pieniędzy zaoszczędzić, to ważna jest regularność. Masz jakieś wolne pieniądze, staraj się regularnie nadpłacać, nawet jeżeli to są małe sumy, ponieważ w długim terminie to mogą być gigantyczne oszczędności. Ponieważ jeżeli masz dwa i pół tysiąca raty, e, powiedzmy za dom czy mieszkanie, to de facto masz niewielką część kapitałową i bardzo dużą część odsetkową, którą teraz zresztą bardzo mocno widać. Jesteś w stanie skrócić swój kredyt nawet o pięć osiem lat, nawet jeżeli nadpłacasz niewielkimi sumami. Bardzo mocno Ci to polecam. Punkt siódmy. Płacisz większe podatki niż musisz. Oczywiście, jeżeli prowadzisz działalność gospodarczą, to warto wynająć sobie doradcę podatkowego, żeby zoptymalizować podatki w sposób legalny. Ale istnieją nawet sposoby dla osób, które pracują na etacie. Przykładowo, inwestujesz na giełdzie. I teraz tak. Masz, powiedzmy, jakąś pozycję, która dała Ci zarobić dziesięć tysięcy złotych. Jest koniec roku i chciałbyś to po prostu skeszować. Ale masz też pozycję, którą niedawno otworzyłeś i na przykład ona powoduje stratę na poziomie dziesięciu tysięcy. To możesz na kilka dni przed nowym rokiem sprzedać tą stratną pozycję i tą zyskowną, następnie po nowym roku odkupić tą stratną pozycję, tam nie będzie zbytniej dużej zmiany w kursie, ale to, co jest ważne, nie zapłacisz praktycznie podatku, zapłacisz oczywiście tam jakąś niewielką prowizję od zawarcia transakcji. Więc w taki sposób możesz legalnie zapłacić znacznie mniejsze podatki, ale istnieją jeszcze inne rozwiązania, na przykład konta emerytalne. Indywidualne konto emerytalne pozwoli Ci uniknąć podatku Belki. Po co go masz płacić? Sposobów, żeby uniknąć pewnych podatków jest naprawdę bardzo dużo, a zoptymalizować podatków jeszcze więcej. I teraz dochodzimy do podsumowania, które jest niezwykle ważne. Nawyki działają w długim terminie i nawyki mogą zmienić Twoje życie w jedną lub drugą stronę. Mogą spowodować, że będziesz nikim w przyszłości, albo mogą spowodować, że będziesz kimś. Będziesz bogaty, będziesz osiągał sukcesy, będziesz miał wszystko, co po prostu sobie wymyślisz i zamarzysz. Więc to od Ciebie zależy, jakie nawyki wdrożysz. Ale bardzo ważna informacja jest taka, że nie musisz wszystkich od razu wdrażać, tylko po prostu rób to stopniowo. Eliminuj te złe, wprowadzaj te dobre. Mam nadzieję, że materiał Ci się spodobał. Jeżeli chciałbyś ze mną współpracować, Kliknij link pod tym nagraniem, jest tam bezpłatny materiał, w którym pokazuję, w jaki sposób ja zarabiam. Pokażę Ci dokładnie, jak to robię krok po kroku. Więc kliknij link pod tym materiałem i widzimy się w następnym filmie. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.